Witam was serdecznie, czołgistów wszystkich zapalonych. Dzisiaj mam dla was bitwę, naprawdę śmieszną bitwę z P Z jeden C. To jest naprawdę szybki czołg, bo osiąga siedemdziesiąt parę, siedemdziesiąt chyba osiem na godzinę po prostej potrafi osiągnąć. No i działko widzicie, no to jest tak naprawdę Mauser. osiem uszkodzeń, trzydzieści trzy penetracji. No ten czołg jest po prostu boski. I gram tutaj z Mikim, jak możecie zobaczyć, Miki ode mnie z klanu i Kata ode mnie z klanu. Wszystkich zapraszamy serdecznie do klanu. Tam powyżej szóstego, siódmego tiera, tam tieru i powyżej piętnastu lat, bez przekleństw, możecie się zgłaszać wtedy. M S M, czyli Mściciele Siana z Miśka. No i my się udajemy na lewą stronę, rzuciło nas w miarę wysoko. A gramy tymi czołgami, ponieważ one o sto procent więcej zarabiają, a naprawdę idzie fajnie nimi zagrać. No zobaczcie, sześćdziesiąt na godzinę, patrzcie teraz jaki jump będzie. No mówię wam, no, te czołgi są wypesiste, on potrafi na magazynek z około dwustu życia zdjąć. On ma niby pięć pocisków magazynka, ale ty, każdy ten pocisk chyba pięć, a on strzela po swoje pięć? Jakoś tak to jest, że ta jedna pestka zielona to jest pięć pocisków. pięć albo dziesięć. No coś koło dziesięciu chyba. Jakoś tak już nie pamiętam. No i widzicie, wyjechałem, zobaczę M osiem, to od razu się cofam i fuks, koleś zyznął. Całe, na, całym, na moje szczęście niecelną we mnie. Mówię, dawaj Miki szybko, a Kata tam jedzie z tyłu i stęga. Mówi, czekajcie chłopaki na mnie. No ale i tak, i tak musieliśmy na niego poczekać, nie było wyboru. Ja mówię, czekaj Miki, tutaj ogarniemy sytuację. No, po co mamy hita za sto z groszem zebrać? I widzimy, jedzie Crusader, już naprawdę się robi nieciekawie. Dw-, czwórka i piątka przeciwko trójkom, więc jest lipa. Ale zobaczycie, jakie jaja z tego wyjdą. Ja mówię, Kata, dawaj szybko, Kata, widzicie, jak te czołgi tak zasuwają, że to jest nieporozumienie. No ten już nasuwa. No i ja wyjeżdżam. Auto celowanie wziąłem i nasuwam w niego. Zobaczcie, jak, co, co się dzieje z nim. Koleś wyparował. Teraz szybko ob-, objeżdżam, czy staram się objechać Crusadera. Załoga to jest na osiemdziesiąt parę procent, więc wiecie, cały magazynek ładuje osiem sekund, więc to nie jest dużo. A jakby miał jeszcze wentylację w załogę na więcej procent, to byłoby lepiej. No, widzicie, strzelałem się, ładujesz strasznie szybko ten magazynek, a mam do niego jeszcze w planach wstawić wentylację i osłonę przeciwodłamkową i te ulepszone resory.
No widzicie, to pruje niemiłosiernie. I teraz je-, jeszcze tak, Leopard jest, no to już jest w ogóle be-, jaja są. Ja już tutaj uciekam, bo widzę, że chłopaki padli. No i zobaczcie, uciekam Leopardowi. Chwila, już jest siedemdziesiąt, prawie osiemdziesiąt. Zobaczcie, jaki jump. Normalnie ten czołg jest genialny jak dla mnie. Następny jump. Mały, bo mały, ale... Ja już pięćset uszkodzeń takim działkiem, widzicie, pięćdziesiąt dziewięć wystrzelonych tych pocisków, czyli tych przybitych z penetracją. No mówię wam, jaja są masakryczne. No i widzicie, widzimy Artusz M trzydzieści siedem, trzecią artę amerykańską. Ja jadę tam podczas jazdy, strzelam, no bo tak naprawdę ten magazynek tak mi szybko ładuje, że nie ma różnicy, że czy wystrzelam go podczas jazdy, czy nie, no po prostu gaszę wszystkich tym, tym działkiem. I zobaczyłem, że Leopard jedzie za mną, ale ja uciekam, bo jestem o wiele szybszy od Leoparda, no on ma tylko sto sześćdziesiąt albo sto osiemdziesiąt koni, ale ten pojazd jest naprawdę boski. Zobaczcie, teraz są dwie arty już, już jest poziom wyższy, poziom hard. Patrzcie, co się z grillem dzieje. I teraz chłopaki krzyczą, starana go, starana! No to ja niedługo myśląc go tak lekko go zaczepiłem. Autocelowanie na następną artę. I heja z nią, ona na mnie próbuje wyjechać, staranować mnie. Ja mówię, nie tak łatwo, koleżanko. Jeszcze tu jej w dupę trochę wpakujemy. Zobaczcie, już mam prawie tysiąc uszkodzeń. Na takim wypierdku sto siedemnaście hitów. sto dwadzieścia już. I ma-, jestem na strzała i... Ale Leoparda też mam na magazynek. I teraz jest głupia sytuacja, bo... Powiem wam tak, ten Leopard mnie zabije, choć... Choć ja mogę uciec i zabić jeszcze na przykład Valentina, czy Leoparda, czy coś innego. Ale i tak, tysiąc uszkodzeń tym czołgiem. I wam powiem, że ilość pieniędzy, czyli serberek, którą zarobiłem tym czołgiem, to jest normalnie coś pięknego, bo... Teraz już macie, przeska-, jak przeskakiwałem za kamerę, to coś pięknego, bo zarobiłem ponad pięćdziesiąt tysięcy tym czołgiem. pięćdziesiąt ty-, tysięcy wyszedłem na czysto. Więc wiecie, ja się z wami żegnam, zobaczcie screeny końcowe, bo naprawdę jest na co patrzeć. Na razie, cześć.